Ym, no siemanko. Sorry za tło, ale nie wiedziałem, jakie dodać, bo nie chciałem na razie pokazywać swojej twarzy, ale okej. No to tak, od czego by tu zacząć? Ym, nazywam się Karol i będę nagrywał na przykład, nie wiem, <clears throat> no jak gram w jakieś gry, jak podróżuję, na przykład za, za rok jadę do, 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 yy, jadę za rok na Islandię i będę tam nagrywał, jak śpimy na, w namiocie na dachu. Będzie super i będę na przykład jeszcze nagrywał no moje śmieszne scenki albo coś, moje śmieszne przeżycia, albo odpowiadanie na komentarze, albo coś, nie wiem, no coś takie, takie rzeczy. No i ym, co jeszcze bym mógł powiedzieć wam? No dopiero założyłem kanał, no i nazywa się ArbuziX i no i no co? No i jakby coś, nie wiem, no przecież pierwszy raz no mam ten kanał i jakby coś nie było na mnie słychać albo coś, nie wiem, przerwało, coś takiego, by się zakończył szybko film, to, to znaczy, że coś zepsułem. Bo no, muszę się trochę z tym zapoznać i <laughs> ten kot mnie rozwala. E, no i mam pytanko, czy mogę do was mówić arbuziki? <laughs> Czy po prostu widzowie? No i to mi odpowiecie w komentarzach i co jeszcze bym mógł wam powiedzieć? Hmm. Yy. No to chyba tyle. I o, te wiem. I będziemy jeszcze grać może w Minecrafta. No. I będę budował takie domki, coś, takie historyjki będę wymyślał w Minecrafcie. No, dobra.
No i będzie fajnie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ten kanał i zachęcam do subskrypcji, bo bardzo będę się starał. Mam nadzieję, że nikt mnie nie będzie hejtował. Prosiłbym. I no i co? No i tyle chyba. No to życzę powodzenia. Boże, co? No w ogóle, no. Dobrej nocy. Bo ja to nagrywam w nocy, no to... A wy to nie wiem, kiedy oglądniecie, no to kurde. To nie wiem, no miłego dnia, powiem. Miłego dnia. No i no. Trzymajcie się, pa.